Hej kochani, witam w dzisiejszym food vlogu. Dla Was pierwszy w nowym roku, dla mnie ostatni w starym roku. Dzisiaj jest bardzo fajny dzień, dlatego postanowiłam, że pokażę Wam, co jadłam. Ale generalnie dlaczego zdecydowałam się nagrywać dzisiaj? Ponieważ właśnie wróciłam z testu nietolerancję pokarmową, czyli jednego z moich prezentów świątecznych. Nie oceniajcie, mam dziwne marzenia. W każdym razie ja już od bardzo dawna chciałam sobie taki test zrobić i w końcu się na niego wybrałam. I zaraz powiem Wam, jaki jest wynik, bo dla mnie był naprawdę szokujący. Po części, w większości szokujący. Jest godzina za 20 dziesiąta, będę sobie robiła śniadanie i chwilkę z Wami to wszystko omówię, bo jest to moim zdaniem bardzo ciekawe. Generalnie, słuchajcie, wyszłam z domu o 7:30, nie piłam tylko wodę, byłam naczczona na teście. W międzyczasie sobie kupiłam kawę w Coscie i dlatego Wam po prostu tego już nie pokazywałam, bo jest strasznie, strasznie zimno, więc się przeszłam w ten mróz do Costy, wróciłam, odebrałam wyniki i teraz zrobię sobie i mojemu bratu śniadanko. I oto, słuchajcie, moje gotowe śniadanie. Mamy tutaj jaglankę i zrobiłam z mrożonych truskawek taki syrop po prostu w garnuszku z odrobiną cukru kokosowego i nasion chia i posypałam całość ekspandowanym prosem. A po śniadaniu czas na miętową herbatę w moim ukochanym kubku i montowanie filmów. Potem oczywiście wrócimy do testu. Ostatnio, słuchajcie, dzięki Healthboxowi odkryłam fajną herbatkę ziołową, ziele dziurawca. Całkiem fajna w smaku, trochę taka czystkowa, czyli co <laughs> nie dla każdego, może tak powiem, ale ona jest polecana na dolegliwości trawienne i nieżyt <laughs> żołądka. W każdym razie sądzę, że jest to fajne rozwiązanie na po świętach, żeby troszeczkę się odtruć z tego tłustego obżarstwa. Także właśnie sobie zaparzyłam. Może być to dla Was odrobinkę dziwne, że chodzę po domu w czapce, ale jest u mnie dosyć chłodno, a mam taki właśnie dziurawy sweter. Stąd ziele dziurawca i dziurawy sweter. Stąd po prostu założyłam sobie czapkę i pomyślałam, że powiem Wam teraz o moich nietolerancjach pokarmowych. Mamy 12:30, ja sobie zmontowałam właśnie dwa filmy dla Was, także taki mały przerywnik. Jest dzisiaj bardzo fajna pogoda i niby dobrze, ale światło po prostu pada tak intensywnie, że już nie wiedziałam, gdzie mam usiąść. Słuchajcie, mam nietolerancję na 4 podstawowe składniki i nie jest to nietolerancja taka najbardziej intensywna. Jest to ta nietolerancja umiarkowana, czyli nie aż tak poważna i jest to przede wszystkim, słuchajcie, nietolerancja na migdały. Strasznie dla mnie dziwna sprawa. Migdałów jem dosyć sporo i bardzo je lubię. Następnie mam nietolerancję na pszenicę, czego się w sumie spodziewałam.
I też minimalną nietolerancję na gluten, pszenicę durum i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, trzecia rzecz, najbardziej szokująca, to jest nietolerancja na owies. Także papa owsianko, witaj jaglanko, komoso, amarantusie. Także tutaj będzie mała zmiana, już nie będę owsiankową dziewczyną. I oczywiście nabiał, także na mleko też mam nietolerancję, ale to wynika z tego, że nie jadam go od bardzo dawna, po prostu mój organizm się od niego odzwyczaił. Też mam jakąś małą nietolerancję na jajko, ale też mnie to za bardzo nie interesuje. I jeszcze miałam chyba zaznaczone orzechy nerkowca, orzechy włoskie, generalnie orzechy, ale nie orzechy ziemne, więc mogę sobie spokojnie moje fistaszki jeść. Herbatka właśnie ta z tego dziurawca? Tak. Jest ze mną. W każdym razie, słuchajcie, wyniki były dla mnie szokujące. Orzechy, pszenica, okej, wiedziałam, nabiał wiedziałam, ale ten owies, strasznie dziwna sprawa. Stąd dzisiaj na śniadanie była jaglanka. Także bardzo fajne badanie. Badanie, słuchajcie, kosztuje prawie 400, kosztuje 369 zł. Pobierają Ci próbkę z serdecznego palca, aż mam tutaj jeszcze siniaki, bo musiałam je dwa razy pobrać. Generalnie wasza próbka krwi jest poddana kontaktowi z danym alergenem, tak, z daną substancją. I jeżeli jest silna reakcja organizmu lub też tam jakaś bardziej intensywna reakcja organizmu na to, znaczy, że organizm broni się przed danym składnikiem, przed danym produktem, co oznacza, że jego przyswajalność jest mniejsza lub też go nie toleruje. Powiedziałam to na chłopski rozum, tak jak ja to rozumiem z ulotki, zupełnie się na tym nie znam od strony medycznej, ale wydaje mi się, że właśnie o to w tym chodzi. Ten test, który ja zrobiłam, był chyba na prawie 50 różnych składników, jest jeszcze drugi test, który jest chyba na 100. Także ten jest tym takim podstawowym, według tych statystyk chyba 40 parę procent osób ma nietolerancję, więc ja w sumie się bałam. Myślałam sobie, kurczę, może nie mam wcale żadnej nietolerancji, tylko wydałam pieniądze w błoto, ale jak się okazuje mam, nie jest to ta najsilniejsza nietolerancja, tylko ta środkowa nietolerancja, właśnie pszenica, owies, nabiał, ale tak jak mówię, totalnie mnie to nie obchodzi, i migdały, także na pewno wdrożę to w życie. Pszenicy i tak nie jem za dużo, często miewam właśnie wzdęcia, czuję się czasami tak jakoś dziwnie po posiłkach, wydaje mi się, że właśnie przez to, jeżeli zjadam sobie jakieś pierożki i tak dalej, szczególnie teraz po świętach. Także zobaczymy, co będzie z tym owsem, bo to mnie ciekawi, jak będzie pracowało moje ciało, jeżeli będę właśnie jadła zupełnie inne śniadania. Także będę Wam oczywiście o tym mówić.
Marzyłam o tym, żeby zrobić test nietolerancji, więc jestem mega, mega, mega szczęśliwa, że utwierdziłam się w przekonaniu, że nie toleruję pszenicy. Przy okazji odrzuciłam dwa kolejne składniki. Strasznie was przepraszam, że to światło po prostu, nie wiem, raz jest lampa, raz zachodzi, ale no cóż. Najmniej fotogeniczny posiłek w historii, czyli dwa rozmaślone wegańskie pasztety, jeden selerowy, drugi selerowo-fasolowy, które były na święta, do tego troszeczkę boczniaków a la śledź i połówka guacamole, a tutaj na pasztet położyłam sobie chrzan i żurawinkę, czyli resztki ze świąt w wersji unikam moich nietolerancji pokarmowych, więc nie jem chleba. No, dla mnie jest to mega smaczne, ale wiem, że apetycznie to nie wygląda. Może tak. A na przekąskę o 15:30 mandarynka. Słuchajcie, jesteśmy na obiedzie w Zielonej, czyli jednej z moich ulubionych restauracji w Łodzi. Jest to restauracja wegańska i wegetariańska i zaraz pokażę Wam, co zamówiliśmy. Jeszcze się nie chwaliłam Wam super swetrem, który znalazłam w szafie mojej mamy, który jest bardzo, bardzo stary, a strasznie mi się spodobał, także przychodzę dzisiaj w nim cały dzień. Kapuśniaczek, patelnia z jarmużem, grzybami i sosem pomidorowym. Słuchajcie, już wróciłam do domu i chwilę do Was pomówię, ponieważ byliśmy, tak jak mówiłam, w restauracji Zielona. Trochę tam jest drogo, jak na to, co serwują, ale naprawdę wszystko było bardzo dobre. To była właśnie kapuśniak i potem była patelnia, się nazywa patelnia, jarmuż, ziemniak i grzyby. Bardzo dobre, czosnkowe, jak nie wiem. I do kina, a właśnie, poszliśmy do kina całą rodzinką i tam sobie kupiłam jeszcze jedno sojowe latte z Costy, bo po prostu uwielbiam. <laughs> I strasznie byłam zmęczona. Jak na film, który zaczyna się o 20, to generalnie potrzebuję jakiegoś dodatkowego zastrzyku energii. Także słuchajcie, byliśmy w kinie na filmie Pasażerowie z Jennifer Lawrence i Chrisem Prattem. Science fiction, trochę taka bajeczka, ale fajnie zrobiony, widać taka wysokobudżetówka. Fajnie zrobiony, ciekawy, miło się oglądało. Wiadomo, gdyby to byli aktorzy XY, to w ogóle bym nawet nie wzruszyła ramionami. Ale kocham Jennifer Lawrence, więc było bardzo fajnie, także jak macie, że chcecie iść ze swoim chłopakiem, bratem czy tatą, którzy chcą obejrzeć science fiction, to jest tam i wątek miłosny i spodobał mi się, fajnie zrobiony ten filmik, także spoko, spoko sprawa. I ten dzisiejszy food vlog jest trochę taki właśnie, powiedziałabym, <laughs> skromny, bo niewiele się działo i też to, co jadłam, nie było jakoś szczególnie inspirujące, myślę, bo nie podzieliłam się jakimiś zmieniającymi życie przepisami.
I mam taką właśnie refleksję, czy te food vlogi Wam się podobają, więc dajcie mi znać. Czy chcecie, żebym zatrzymała właśnie taką vlogową, zwykłą formułę, czy może chcecie, żebym wróciła do tej starej formy. Wiem, że kilka osób mi o tym mówiło. Czyli ładnie zmontowane, bardzo króciutkie vlogi, gdzie tylko robię po prostu estetyczne ujęcia na moje dania. Wtedy to są minuta, dwie. Także nie wiem, powiedzcie mi, co sądzicie, jak to widzicie, a może macie jakiś inny pomysł na mój poniedziałkowy film. Także chętnie posłucham Waszych propozycji. Jest 23, już chyba 20. Wróciłyśmy, oglądałyśmy z mamą oczywiście Seks w Wielkim Mieście. Wypiłam sobie miętkę, bo potem czosnku jakoś się czuję tak. Ugh. I widzimy się w food vlogu za tydzień i w piątek w normalnym filmie, tak jak zawsze. No, czekam na Wasze komentarze. Całuję Was mocno i dobranoc. Pa, pa.